Związku z tym będzie to obiekt piłkarski i w związku z, z nowymi przepisami będzie to nieco większe boisko niż, niż obecnie, plus wszystkie elementy lekkoatletyczne zgodne z wytycznymi Związku Lekkoatletycznego.
Prace potrwają do października dwa tysiące dziesiątego roku. Po remoncie nasz stadion będzie obiektem wielofunkcyjnym, spełniającym wszystkie wymogi unijne.
Nie tylko piotrkowscy zapaśnicy i szczypiornistki odnoszą sukcesy na arenie ogólnopolskiej. Jak się okazuje, piotrkowscy karatecy ze szkoły karate tradycyjnego również godnie reprezentują nasze miasto. Rafał Michalak wspólnie ze swoim uczniem Łukaszem Bernacińskim na Mistrzostwach Polski Seniorów zajęli czwarte miejsce. dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego maja odbyły się dwudzieste Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych, Juniorów i Seniorów w karate, w których wzięło udział pięciu piotrkowskich zawodników, w tym trzech uczniów, jedna uczennica i trener.
Bardzo dobrze wypadliśmy na tych zawodach, ponieważ zdobyliśmy szóste miejsce i czwarte miejsce. Są to miejsca, które są punktowane. Nasz klub w rankingu automatycznie rośnie i całe województwo.
Kata jest to pewnego rodzaju układ, walka z paroma przeciwnikami. Każdy ruch w kata ma zastosowanie w praktyce. Nie może być to tak zwany ruch baletu. Musi być on wykonany z całego ciała, z całej siły, zgodnie oczywiście ze wszystkimi standardami kata. Inaczej za to wygląda styl nazywany enbu.
Jest to walka reżyserowana. Walka, gdzie dwóch zawodników układa walkę reżyserowaną i ta walka powinna trwać od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu sekund. W takim przedziale czasowym powinna się zmieścić. My taki czas właśnie osiągnęliśmy na zawodach, idealny czas, bo sześćdziesiąt sekund. I jedna ze stron jest agresorem, czyli atakuje, a druga broni się i na końcu dokonuje cios kończący, tak zwany finishing block.
Trener Rafał Michalak wspólnie ze swoim uczniem Łukaszem Bernacińskim w kategorii enbu zdobyli czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski Seniorów. Jak podkreśla opiekun piotrkowskich karateków, jest to ogromny sukces, tym bardziej, że Łukasz po raz pierwszy brał udział w zawodach tej rangi.
Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, ponieważ zrobiliśmy N B U na swoim poziomie. Po prostu trzy pary były lepsze, a nie zrobiliśmy gorzej niż potrafimy.
Tego samego zdania jest również instruktor Łukasza.
Jesteśmy zadowoleni z tego, że znaleźliśmy się w tej finałowej czwórce. To jest też wspaniałe miejsce, ale oczywiście jest niedosyt, bo każdy by chciał z tym krążkiem przyjechać. W każdym bądź razie pokazaliśmy karate na dobrym poziomie i myślę, że tutaj kibice, którzy nam kibicują tu z Piotrkowa, nie mają się czego wstydzić i pokazaliśmy, że Piotrków ma też karate na dobrym poziomie i nie mamy się czego wstydzić swoich karateków.
Piotrkowscy karatecy nie zamierzają jednak spocząć na laurach i jak zapowiadają, zbliżający się rok będzie pełen wyczerpujących treningów, tak aby na kolejnych zawodach wypaść jeszcze lepiej.
I jeszcze jedna krótka informacja. W imieniu Rady Osiedla Wyzwolenia zapraszam Państwa w najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej na festyn, który odbędzie